O, witam wszystkich widzów odcinkowych. Jesteśmy tu na live'ie. Na live'iku, bo czemuż by nie. Dostałem Dodge'a. Przed chwilą zadzwonił do mnie telefon. Na live'ie było to widać. Dostałem Dodge'a RT z 1969 roku. Jest napisane, że jest nowy, ale trzeba go naprawić.
The next Horizon Arcade event will begin any minute now.
Ojej.
Enjoy!
Okej. Robimy go teraz, widzowie, czy zostawiamy go na później? Robimy go teraz w sumie. Co ja myślę? Co ja myślę? Robimy go teraz, tego Dodge'a. Dla widzów, którzy są na odcinku, wspomnę, że w sumie dla widzów ogółem <laughs> wspomnę, że będzie to robione na grze, która się nazywa Car Mechanic Simulator, tylko muszę zrobić jedną rzecz. Wow. Kurde. O jeny, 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 jeny. Boję się, że zaraz mi komputer wywali. Dajcie mi chwilkę. Dobra, teraz halo, słychać. Wszystko powinno <laughs> działać. Jeny. Haha, żartowniś ze mnie po prostu masakra. Uuu, wszystko działa. Dostaliśmy samochód od pana Mirka. Więc trzeba go skonstruować. Do garażu nam dostarczył samochód na parking. Tylko proszę, żeby się wczytało. O, tu mam jeszcze jakieś inne zlecenie. To nieważne, zostawimy sobie tamten samochodzik. <laughs> Nikt go nie potrzebuje. Smutne. Dobrze, więc zobaczmy sobie mapę. To jest to. Zobaczmy, w jakim ten samochód jest w stanie. O Boże, ten samochód jest w okropnym stanie. On nie ma praktycznie silnika. Czeka nas długi remont. Bardzo długi remont.
Łojeny. Widzowie, widzowie. W co ja się wkopałem? Myślałem, że to będzie trochę lepsze. Zdejmijmy mu wszystkie części nadwozia. Dobra, zdjęliśmy mu wszystko. O, jeszcze tylne lampy zostały. Zawsze coś zostanie, to jest kurde... Dobra, trzeba wymontować koła. Samochodu oczywiście nie sprzedamy, no bo jak, ludzie złoci. To jest samochód, którym jeździł sam Dominik Toretto. Co prawda w filmie, ale jeździł. Ja nie wiem skąd. To jakby w szopie był znaleziony, ale... Ależ tak? Ale aż tak? Come on. No nic. Trzeba go rozebrać, czyli co? Przynieśmy go na myj, nie na ścieżkę diagnostyczną, Boże, gdzie ja go dałem? Na myjnie. Umyjmy go, choć to jest absurdalne, po co? A po umyciu wygląda troszkę ładniej. Jeszcze wewnątrz można go lekko umyć, żeby był trochę lepszy. Przepraszam za mój głos, ale to jest masakra z moim katarem. Ale jestem w stanie streamować, to jest git. Maciek Fiłon, Forza Horizon. Forza Horizon zaraz będzie. Tylko musimy najpierw naprawić ten samochodzik. Bo tak. <laughs> Nie, musimy go naprawić. Zadzwonił do nas pan Mirek, jeśli cię coś ominęło, bo nie było cię na streamie. To w skrócie opowiem, zadzwonił do mnie pan Mirek. Powiedział, że samochód jest gotowy do odebrania. Przytargał go z lasu, z dżungli, w której go zabraliśmy. W szopie samochód znaleziony. Wyglądał w stanie okropnym. No ale cóż, takie życie mechanika. Mechanik robi takie rzeczy w prawdziwym życiu. Ja robię takie rzeczy w grze. Zdarza się.
Mam nadzieję, że nie dostanę praw autorskich za muzykę z Car Mechanika. Mam nadzieję, że polscy twórcy zrozumieją albo dali specjalnie taką muzykę, która wpasowuje się dla streamerów idealnie. Najgorsze jest to, że to jest ten typ silnika, który, że tak powiem, ma dużo tych popychaczy i zaworów. To jest rzecz... Gdzie jest jeszcze jedna śruba? Boże. No i weź tu zauważ taką śrubę. Ojeny. Trzeba się rozglądać, trzeba myśleć. To nie dla wszystkich. Ojeny. Dobra, chyba trzeba skończyć z takimi żartami, bo ludzie się będą na mnie obrażać, że ja wyzywam innych. Czy to naprawdę nie ma pokrywy stopy? Nie, jest w niektórych. No, a to było nierealne? Jedna rzecz, którą spotkałem w Car Mechaniku, jest nierealna. Jedna, jedyna. To i tak jest sukces, jak dla mnie. Halo, przybliżenie proszę, dziękuję. Ojej, no jest tu trochę do roboty. To jest bardzo ważna rzecz. Bo normalne osoby zazwyczaj tak koło północy chodzą spać. <laughs> No chyba, że jest szkoła, to trzeba wcześniej iść. Możesz jutro grać? Jutro jest niedziela, tak, dobra. Raczej będę mógł, Antek, ale nie jestem pewien. Nie jestem pewien, no bo kurde, trochę rzeczy będę musiał jeszcze porobić. Czy będę miał wolny dzień? Zobaczę jutro. Zobaczę jutro, czy będę miał czas. Ale na 60% tak. <laughs> Dobrze zobaczyłem, pokrywę stopy nie zamontowałem. Tłoki mi wypadną. A już odpowiedziałem. Halo, Antek? <laughs> Opóźnienie jest, widzę.
Zrobię, spokojnie, zrobię. Nie wiem jeszcze kiedy, ale jutro będę musiał... Czy jutro? <laughs> Nie wiem kiedy. Jak będę grał, to będę musiał zrobić. No bo nie oszukujmy się. Straciłem ostatnio itemy, jak graliśmy razem. Więc trzeba będzie nagrać, jak <laughs> odzyskuję itemy. Bo się to przydaje. Itemki się przydają. No ale przecież mówię, że zrobię. Antek. Spokojnie. Pamiętam. No to kurde. Bez stresu. W sumie to zróbmy tą miskę olejową od razu. Widzicie? Widzowie odcinkowi, jedna łapka w górę, to szybciej wyzdrowieje. I szybciej będą się pojawiać następne odcinki. Polecam. Taka jest prawda. No bo to nie jest scam jakby. Jedna łapka w górę. Jeden dzień krócej bez kataru. Taka jest prawda. Widziałem u niektórych to działa. YouTuberów, więc no chyba na was nie mogę się zawieść. Jesteście dobrymi widzami. Na pewno mi dopomożecie. Ojej, Antek. Przepraszam na chwilę.
Halo, przepraszam wszystkich widzów, miałem wyciszony mikrofon. Ja naprawdę nie ogarniam. Muszę już iść spać. Kurde. Ojeny. Już jestem taki śpiący. Złożymy ten samochodzik. Chyba nawet test... Nie no, testów nie zrobię jutro, zrobię jeszcze dzisiaj. Dobra, wszystko jest. Antek, słyszysz mnie? Antek, widzowie, Boże, Antek. <laughs> Przed chwilą tylko Antek jeszcze był na tym, a teraz są widzowie. Dla mnie to jest rewolucja francuska. Może nie francuska. Mała porada. Jak zakładacie tu klipsy, zakładajcie je od razu. Jak najszybciej się da. Bo nieraz się już na tym złapałem, <laughs> że ich nie zamontowałem po prostu. I potem było, że nie można uruchomić silnika. Mimo iż to jest mało realne, to jest i tak gra tylko, więc trzeba brać poprawki na niektóre rzeczy. Ale i tak za to bardzo realna. Więc gra jak gra, ale realna. Jeszcze raz się powtarzam, ale jedna łapka w górę to jeden dzień mniej bez kataru. A katar trwał około 7 dni. Zostałem jeszcze plus minus 3. <laughs> Odliczam, jakbym miał zaraz umrzeć, jakby to nie wiadomo co było. <laughs> Nie to, nie ten guzik, kurde. Odliczam, jakbym naprawdę zaraz miał... <coughs> Jakbym zaraz miał kropnąć. Ale to się nie stanie.
Bo ja jestem zbyt mądry, żeby umrzeć. No nie jestem w stanie pokonać śmierci. Ale jestem mądry, to mi wystarczy, żeby przeżyć. Hehe, dobra, bo gadam jak idiota. Wszystkim widzom powinienem tak dziękować co odcinek, bo to jest zarąbiste. Jak widzowie cię oglądają, chce ci się coś robić, naprawdę. Wiesz, że nie robisz tego na marne i ludzie cię lubią, ludzie cię będą oglądać. To jest naprawdę fajna rzecz. Musicie kiedyś <laughs> spróbować. <laughs> Ale nie no, to jest... Są wady, na przykład trzeba mieć pomysł. Ja miałem długą przerwę. Przez duże uuu, takie, że sięgasz z Obornik do Wrocławia, albo nie wiem, z Warszawy do Wrocławia. Dosłownie długą przerwę. Dobra. Czy czegoś nie brakuje? Oj, to zawieszenie to jest udręka. To jest udręka po prostu. Jak się ma wymienić takie całe, to... Widzu, jeśli będziesz grał w tą grę, będziesz miał już doświadczenie. Będziesz wiedział, o czym mówię. Wymiana przodu mi trochę zajęła czasu. Więc dopiero ty... A czy tył nie jest tak skomplikowany? Ale z przodu trochę części brakowało. Ważne, że silnik jest już zrobiony. Właśnie nie pokazałem go widzom odcinkowym, więc... Tak. Rozumiem, że chodzi o to, na jakiej kierownicy jeżdżę. Jeżdżę aktualnie i chyba bardzo preferuję tę kierownicę. Ale dobra, nieważne. Zaraz to dokończę. Tylko widzom odcinkowym pokażę. Silnik jest tutaj. Fajnie zrobiony na 100%. Wszystko jest nowiutkie. Samochód będzie hulał, że hej. Będzie go słychać w całej wsi. Wracając do gry. Trzeba tu naprawić zawieszenie, zawieszenie, hamulce, wszystko. Samochód ma jeździć, skręcać, skakać, przyspieszać. Nie musi driftować, ale ma jeździć. To najważniejsze. Jak widzicie, to naprawa w grze jest bardzo prosta. Wiem. Ja wiem, Antek, że ty wiesz. Jak jest bardzo prosta, ale zmisowałem. Da się. Widzowie, da się.
Boże, drogi, patrzcie na to. Więcej zakupów nie mogło być chyba. Masakra. Tylko jedną miałem kupić? Albo nieważne. Tylko zamontować wszystko to, co się kupiło. Może być ciekawie. Bardzo ciekawie. Trochę tego jest. To jest ta rzecz, której mi brakowało. 4 małe tuleje gumowe. Wiedziałem, że muszę je kupić. 2, 3, 4. To będzie chyba żart dnia. Jak ludzie zawsze pisali XD, to teraz będzie IKSDE. Teraz to będzie żart dnia. W sumie to nawet nie dnia. Życia. W sumie takie pytanie, widzowie, na odcinek. Kim chcielibyście zostać w przyszłości? Pytanie, które może być dziwne. Ja na przykład chcę zostać w przyszłości kierowcą Formuły 1. Albo gdzieś tam być związanym z wyścigami. Coś tego typu. W tą stronę mnie ciągnie moja pasja. Wszystko. I ja chcę zostać kierowcą Formuły 1. Kim ty, widzu, widzko? <laughs> Będę to powtarzał do końca życia. Całe chyba. Kim ty, widzu bądź widzko, chciałbyś, chciałabyś zostać w przyszłości? To jest ciekawe. Jest tyle możliwych opcji. A jaką wybierzesz ty? Jaką drogą... Nie, to... <laughs> A jaką wybiorą moi widzowie? Gadam, już się plączę, sam nie wiem, co powiedzieć czasami. Silnik włożony i zobaczmy sobie. Nadwozie 1% tam problem. Części, tak, brakuje opon. To wiem. Ach, trochę więcej brakuje niż opon.
Trochę dużo więcej niż tylko opon. Bucias, Gracias, Efison, coś tam si XD. <laughs> Co jest? Co? Nie za bardzo czaję, o co chodzi, ale dobra. Niech ci będzie. Może jestem już za stary i nie rozumiem po prostu tego typu rzeczy. Tak może być, jak najbardziej. Jeszcze wał napędowy trzeba kupić. Pyk. Rozrusznik. Tylko nie serca. Jeszcze zbiornik paliwa. Tablecior. Mam lagi z live'a. No, chyba tak, bo ja mam opóźnienie, ty dosyć późno odpisujesz. Ale nie masz co się martwić, Antek. Nic cię nie ominie. A, się nagrywało. A, to spoko. To do około pół godziny odcinek będzie. Nie jest źle. Chyba piłkarzem chcesz być, Antek? Ciekawy zawód. Nie powiem. Jak dla mnie to jest spoko. Też kiedyś chciałem być piłkarzem, ale chyba jednak bardziej mnie motorsporty kręcą. Ale na treningi piłkarskie zawsze sobie mogę pochodzić. Fajnie jest. Drużyna jest, pograć też zawsze spoko można. Więc jest git. Kurde, nie kupiłem tego rozrusznika. W sumie są już wykończenia samochodu. Nice. Samochód kończony. W sumie to jeszcze nie, ale części ma już praktycznie skończone. Jeszcze tylko wał napędowy zamontować.
I pyk, stan auta, części 95%. Czego brakuje? Hello? Widzimy. A, pompy paliwa brakuje. Opon. A, tak, pompa paliwa i opony. Dobra, można samochód już dać na dół. Ojej, ale to jest super uczucie, jak się streamuje. Tylko to jest normalna pompa, czy jaka? Pokażę wam, widzowie, odcinkowi, jak i live'owcy, jak się wyrobić na takim czymś. Zdejmujecie koło, zakładacie nowe, pyk, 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 pyk. Najlepiej jest mieć jeszcze szybką klawiaturę i ręce. Robisz to, zdejmujesz, ściągasz, zakładasz kolejne, pyk, pyk, pyk. Wysoki skill. Time to flex. I pyk, zrobione. A, jeszcze tu zapomniałem. Uff. Zrobione. Czas był niewielki. Minuta, niecała bodajże, albo minimalnie po. To się nazywa skill, widzowie. A wy mówicie. A ja oglądałem Guido i mówiłem, że ło, on to musi mieć skilla, żeby tak szybko opony wymieniać w McQueenie. To było tylko takie zią, zią, zią. 14 razy szybciej od tego, co ja tu robię. To był mistrz. Kurde. Widzowie, zacięło się. Ah, jestem wkurzony na maksa. Bo zamontuję jeszcze to ostatnie koło. I widzę, że skoro się zepsuło, to wy nie widzicie tego. No niestety.
Więc zakończymy tutaj tego live'a. No niestety w przykrym momencie. Odcinek też wrzucę teraz ten od razu. Zobaczymy, ile się będzie wrzucał. Wrzucę od razu ten odcinek, a potem następne będę wrzucę następny, w którym no montuję tylko karoserię i bawię się z kolorem. Niestety jeszcze nie znam się na montażu, więc nie zmontuję tego. Przepraszam bardzo, ale kurde, coś się zepsuło. Coś się psuje, jak tego Car Mechanika nagrywam, no. To jest kurde... Ach. Zepsuło się na bezpiecznikach, więc niewiele was widzowie ominęło. Tylko rury wydechowe. To nie jest nic takiego wielkiego. Och, no trudno. Zapisuję grę, żeby już się tu nic więcej nie zepsuło. No, jak widać, dzisiaj nie zrobimy już testów. Wychodzę z gry. Skoro się zepsuło, to ja idę spać. Żegnam widzów odcinkowych. W przykrej sytuacji, no ale trudno. Zdarza się czasami. Do widzenia. Cześć.